No, halo, halo. Halo.
Halo, dzień dobry.
A, dzień dobry.
E, nazywam się Karol Kamiński. Nazywam się Karol Kamiński. Czy mam przyjemność z panem Marianem Bednarz porozmawiać?
Tak, Karol, tak, panie Karolu.
E, panie, panie Marianie, ja się kontaktuję z panem w sprawie pana rejestracji na naszej stronie.
No.
Przed chwilą pan dokonał zgłoszenia na możliwość dodatkowego dochodu.
No. No, było takie coś.
Zgadza się temat. Super.
Pan nie kłamie na ten moment.
E, właśnie kontaktuję się z, właśnie się kontaktuję z panem, żeby zapoznać pana z tematem, żeby było wszystko dla pana zrozumiałe.
No. A pan, pan jest u, no.
E, ma pan teraz chwilę na rozmowę?
A pan jest teraz u dentysty, czy nie?
Proszę?
Pan jest u dentysty teraz?
Nie rozumiem, panie Marianie.
Dobra, wiem, domyślam się. Dobra, no i co pan do mnie ma ciekawego?
E, Panie Marianie, no właśnie się kontaktuję z panem dlatego, żeby zapoznać pana jak najbardziej z tematem, żeby było wszystko dla pana zrozumiałe.
No.
E, tak wstępnie pan mnie zorientuje, jak długo pan się interesuje tematem zwiększenia swojego kapitału i jak pan się orientuje w ogóle w tej sprawie.
Jakieś trzydzieści lat będzie, może trzydzieści jeden. A wie pan co, no coś tam, coś tam, no około trzydziestu lat już będzie, a no coś tam ogarniam.
Proszę? Aha, rozumiem. Już, a czy posiada pan jakieś doświadczenie w branży inwestycyjnej? Jak to u pana wygląda?
Oko-, no posiadam około trzydziestoletnie, szeroko pojęte.
Hmm, czyli tak rozumiem, pan trzydzieści lat inwestuje?
Znaczy inwestuję, wie pan co, na początku skar-, skarpetasy i majtasy handlowałem, babci, dziadkowi i tak dalej, kupowałem taniej, sprzedawałem drożej, wie pan, taka zasada handlu. No później to były jakieś, wie pan, jakieś takie krem do golenia, później takie jakieś roślinki, robaczki, motylki, później książeczka oszczędnościowa, później fundusze inwestycyjne O F E, I K S E, S L D i P S L.
Aha. Aha.
No a później giełda, akcje, obligacje, później handel międzynarodowy doszedł, złoto, srebro, platyna, samochody, nieruchomości.
Aha, rozumiem, czyli... Aha.
No i się tak rozwinęło.
Aha, rozumiem pana jak najbardziej, czyli ma pan spore doświadczenie, to bardzo jest dobrze.
No, coś tam w życiu liznąłem.
E, bardzo się cieszę, że zwrócił się pan do nas właśnie.
No. No, a pan skąd do mnie dzwoni w ogóle, bo pan nie powiedział?
E, panie Marianie, a co do... Proszę?
A pan skąd do mnie dzwoni, bo pan nie powiedział?
E, dokładnie, ja się kontaktuję od firmy Venture Exchange.
Jakie?
Pan się zgłosił do naszej spółki Venture Exchange.
I co to jest? To jest ukraińskie, czy nie?
A dokładnie my jesteśmy spółką inwestycyjną, która prowadzi właśnie e, program, który pozwala zarabiać z pomocą sztucznej inteligencji.
No. Ale to jest ukraińska firma?
E, czyli więc e, dokładnie firma jest międzynarodowa, panie Marianie, czyli firma pochodzi z Kanady. Firma jest kanadyjską, e, ale właśnie jest rozwinięta po całej Unii Europejskiej.
Z Kanady, dobra. A to jest to... A jaką macie... No, a pan jest z Ukrainy, czy nie?
E, dokładnie pochodzenie, panie Marianie, z Bułgarii, jeżeli panu o to chodzi.
A, z Bułgarii. Z Bułgarii, tak?
Tak, mam pochodzenie z Bułgarii, wcześniej
Okej, nie, bo pan ma... Bo pan ma taki akcent ukraiński jak mój sąsiad Witali, on jest złodziejem samochodowym i ma dziuplę obok i ma centralnie taki głos. Na początku myślałem, że to Witali dzwoni.
No, wie pan, bułgarski język ma troszeczkę, jest troszeczkę pochorzy z ukraińskim, ukraińskiego dokładnie nie znam.
Okej. Jak ukraiński, no. A powiem panu, no, a powiem panu, ci Ukraińcy to są takie oszuści. Dodzwonili kiedyś do mnie z jakiejś firmy takiej wędkarskiej, Baltic Pipa, i chcieli coś w jakiejś, żebym w ryby zainwestował, ale powiem panu, że się nie dałem, bo wyczułem, że to był oszust, wie pan?
Wędkarska firma?
No, nie, nie bułgarska, u- ukraińska.
Nie, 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 ja rozumiem, ale wędkarska, pan powiedział, jest ciekawe dla mnie, co to jest taka za firma wędkarska w ogóle.
Baltic Pipa. No. No rybacka, no bo oni powiedzieli, że Baltic Pipa i że oni w łososia handlują norweskiego, tego tam w Bałtyku, ale to był oszust, ja go wyczułem. Powiem panu, ja mam taki szósty zmysł, że ja oszusta wyczuję no w, w pół minuty.
No, rozumiem, no wie pan, e, dokładnie tutaj e, mi bardzo stało dziwne, jak to Baltic Projekt Baltic Pipe e, właśnie handluje na jakichś aktywach e, łososia i właśnie wędkarstwo jakieś wspólne ma z tym.
No. No. No nie wiem, właśnie, wie pan co, ja zacząłem ich pytać o umowę, wiem, ale ja zacząłem pytać o umowę, o warunki, zaczął kręcić, bo to był Ukrainiec, to było poznać w głosie.
To w ogóle nie ma nic wspólnego.
Nie chciał mi umowy wysłać, nie chciał warunków wysłać, nie mogłem jakiejś większej kwoty zainwestować. To, to mi tak od razu śmierdziało taką, taką ukraińskim oszustwem. Wie, pan lubi Ukraińców czy nie w ogóle?
Aha, rozumiem pana.
No.
E, Panie Marianie, w takim e, w razie tak zrobimy. Ja pana jak najbardziej zapoznam z tematem, e, ale właśnie z Karol, Karol Kamiński.
Dobra, o to super. A jak pan ma na imię?
Ale panie Marianie, ja teraz mam,
Panie Karolu, pan to jest... Panie Karolu, powiem panu, że pan to jest naprawdę od początku, mi się wydaje, że pan jest taki bardzo porządny inwestor.
E, to bardzo się cieszę, że pan tak uważa, panie Marianie. E, Ja bym chciał, wie pan, ja po prostu teraz jestem umówiony z klientem, bo właśnie przeprowadziłem dzisiaj klienta do współpracy i właśnie jestem umówiony z nim na...
No. No, a to on poczeka. To jak pan ze mną... No.
Tak, ja by pana przyłączył na swojego kierownika, pan porozmawia z moim kierownikiem, on pana zapozna jak najbardziej z tematem, a ja z panem...
Nie. No, ale... No, ale to teraz mnie pan przełączy od razu? Panie Adamu.
Tak, tak, ja pana od razu przyłączę, czyli, bo ja mam właśnie kolejny kontakt, bo klient chciał, chciał właśnie jakieś techniczne problemy ma.
Dobra. No, kurde, ale pan to, pan to te rozmowy tak zasuwa jedno... Powiem panu, że pan to tak tych klientów jeden za drugim kantuje, że nie elegancko, elegancko. Pan jest, widać, że porządny inwestor taki, że kurczę, robota się sama pali. Dobra, to pan mnie przełączy do tego kierownika. A jak on będzie miał na imię?
Rozumiem. To w takim razie e, to dokładnie będzie Filip.
Cil?
To jest mój kierownik, on i, i tak, Filip.
Cil?
Ja już pana przy, e, przełączam.
Filip. Dobra.
Tak, ja już pana przełączam i teraz się zapoznacie, tak.
Do Filipa. Dobra.
Sekundeczkę.
Dobra, to ja czekam, panie Adamu.
Dzień dobry, słucham.
Panie Filipu? Halo? Dzień dobry, z kim rozmawiam?
E, proszę pana, Filip Kuc z tej strony, e, doradca finansowy.
Witam, panie Filipu.
Jakoś mogę panu pomóc?
Pan jest kierownikiem, tak?
Nie, nie kierownikiem, tylko doradcą finansowym.
Kurde, a to ten... ten... O, pan poczeka. Ale kichnąłem, miałem lewatywę i mnie strasznie w nosie kręci po tej lewatywie. E, rozmawiałem z tym pan, z tym Bułgarem od was z firmy. A pan jest też z Bułgarii?
Proszę?
Rozmawiałem z tym Bułgarem z, od was z firmy teraz.
Nie.
No, a pan z Ukrainy, nie?
No.
Tak?
Nie.
A skąd?
Nie.
A skąd?
A co? Z Polski?
No pytam się. Skąd?
Pani, e, panie Marianie, z Polski.
No. Czyli pan jest Polakiem, tak?
Pan ma jakieś...
No.
Tak, a panie Marianie, pan ma jakieś pytania odnośnie współpracy, czy będziemy...
Tak. Nie, bo pan ma taki akcent, bo pan ma taki akcent ukraiński jak Witalij, mój sąsiad z Ukrainy.
<laughs> A co pan mówi, panie Marianie?
No, naprawdę.
O co chodzi?
No dobra, pan powie, pan powie, no.
Jaki ukraiński akcent? No,
A nie wiem, tak wie pan, tak, nie wiem, no taki ma pan akcent po prostu, a może, może pan tak gada, jak, jakby pan makaron jadł.
proszę?
Dobra, z czym pan do mnie dzwoni?
Możemy, możemy porozmawiać o akcentach, proszę pana, możemy porozmawiać o akcentach, możemy porozmawiać o narodowości, możemy porozmawiać o konkretyce, co w ogóle, bez żadnego problemu.
Nie. Nie. Nie, ale panie Filipu. Panie Filipie, pan powie, panie Filipie, pan powie, co dla mnie pan ma ciekawego w tej firmie.
Proszę?
Panie Filipie, pan powie, co ma pan dla mnie ciekawego. Takiego do inwestycji, tylko takiego, wie pan, porządnego, z jajem, żeby to dobrze wystrzeliło i no.
Panie Marianie, ja, wszystko zależy od tego, co pana interesuje, jakie są oczekiwania, jaka...
Wie pan co? To, to ja panu powiem. Mam między pięćset tysięcy a milion złotych do inwestycji.
No, no.
Chciałbym to zainwestować stabilnie, ale tak z charakterem. To interesuje mnie inwestycja taka dwa trzy lata, bo chciałbym to po prostu, no dwa trzy lata. Maksymalnie.
No dobra, my mówimy o takich większych inwestycjach, panie Marianie.
Nie, no to nie jest większa, nie no, na razie, na razie mówimy o takich mniejszych.
Jakieś doświadczenie w... Jakieś doświadczenie... Ja rozumiem, my po prostu mówimy e, o jakichś szczegółach współpracy takich.
No. Dobra. A panie Filipu? A pan jest, a pan jest trochę, pan jest pod, pan jest pod wpływem alkoholu, czy nie?
Tak, tak, Filipie. Proszę?
A pan jest pod wpływem alkoholu, bo pan ma taki fajnie wyluzowany głos.
No, <laughs> a jaki mam mieć, <laughs> panie Marianie?
No nie wiem, może se pan dziabnął jakiegoś kielicha w pracy. Tak na piąteczek.
Nie, nie piłem. Nie, nie piłem.
No okej. A ja panu powiem, że ja dzisiaj piwo strzeliłem, ale bezalkoholowe.
Nie wolno pić w pracy.
A w pracy piłem.
Fajnie.
Dobra. No dobra, to co pan dla mnie ma, panie Filipu?
Fajnie, panie Marianie. Wszystko zależy, panie Marianie. Wszystko zależy od pana, co ja mogę panu zaoferować.
No.
Panie Marianie, a powie mi pan taką rzecz. Um, Jak, jakim rodzajem inwestycji w ogóle pan, pan się interesuje?
Powiem. A jakie macie? Bo nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę. Jakie doświadczenie wcześniej pan miał w inwestowaniu jakimkolwiek?
Miałem, o panie, około trzydziestoletnie doświadczenie mam w szeroko pojętych inwestycjach.
Mm, dobra. W, jaki, w jakim kierunku to było, w jaki sposób pan inwestował?
Wie pan co, no bardzo różne. Samodzielnie, z firmami, w skarpety, w majtki, w, roba, w robaki, w owady, w złoto, srebro, nieruchomości, samochody, yy, kwatery pogrzebowe, deprecjonalia. No to dużo tego było, powiem panu. Kryptowaluty, akcje.
A, a z czym najlepiej poszło? Z majtkami, z skarpetami?
Nie, majtasy i skarpety to było jak miałem, ja nie wiem, jakieś siedem osiem lat, to były początki inwestycji, ale powiem panu, że tam miałem około stuprocentową stopę zwrotu w dobę. Więc realnie była to najlepsza inwestycja, ale to były małe kwoty.
A jak to... Ja...
Yy, paradoksalnie chyba mech z Nowej Zelandii super idzie. Yy, no chyba mech, mech. To byłoby najlepsza inwestycja. I robaki bardzo dobrze idą, owady. Panie Flipu, jest pan tam? Panie Flipie?
Panie Filipie.
No.
Tak, e, jestem, jestem.
No to dobrze.
Jestem, słucham.
No nie, no to już powiedziałem.
Słucham, chcę zrozumieć, co mogę panu zaoferować, panie, e, panie Marianie.
No.
Ja chcę, chcę zrozumieć, jakie są pana potrzeby, jakie są pana oczekiwania.
No, to już panu powiedziałem.
Dlatego pytam, tak?
No, pół miliona do miliona inwestycji, na spokojnie rok, dwa, żeby było stabilnie, ale tak z charakterem i jajem. Czyli nie ryzyku...
Ile pan będzie potrzebował okresu, ile pan będzie, pa, takie pytanie mam, ile pan będzie potrzebował okresu próbnego, żeby od jakiejś mniejszej kwoty zrozumieć, czy panu odpowiada w ogóle?
Nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Okresy próbne są dla mięczaków i Ukraińców. Bo oni nie mają charakteru i jaj. Ja jestem porządny inwestor. Ja się nie bawię w okresy próbne. Po co? Wy jesteście poważna firma międzynarodowa, to na co mi okres próbny?
Dobra, nie ma problemu, my możemy podpisać z panem umowę od razu od jakiejś większej kwoty.
No i wiem. No i elegancko.
Pana interesują długoterminowe zlecenia czy krótkoterminowe?
A jak jest zdefiniowane krótkoterminowe, a jak długoterminowe?
Wszystko zależy. Jak, jak chce pan, jak chce pan z tego korzystać, tak?
No ale to wszystko zależy, wie pan co, to wszystko zależy jak leży.
Czy pan chce zamrozić na jakiś czas, czy chce pan zamrozić swój kapitał i po jakimś czasie e, wypłacić e, jakąś kwotę, po tym jak ten kapitał będzie zamrożony, czy pan, czy pan chce, czy pan chce współpracować na zasadzie handlu, tak?
No. Inwestować, żeby szedł w obrót. Nie chcę, chcę na, no chcę długoterminowo na, chcę długoterminowo na zasadzie handlu.
Czyli krótkoterminowo. Różne rynki, różne rynki oferują. Proszę jeszcze raz.
Chcę długoterminowo na zasadzie handlu.
Jeżeli chodzi o handlowanie, my działamy na zasadzie tylko i wyłącznie krótkoterminowych zleceń. Jeżeli chodzi o długoterminowe zlecenia, my możemy panu e, zaoferować możliwość zainwestowania w niektóre kryptowaluty lub niektóre e, papiery wartościowe według...
No. No. To pan powie, to pan powie o tych krótkoterminowych w takim razie, bo może to mnie zachę- zachęci.
No dobra, ma pan czas na to, żeby siedzieć przy komputerze i no nawet jeżeli pan poszerzy swoją wiedzę, tak, e, tutaj jest taka możliwość, tak, czy będzie pan, proszę?
No, a to nie robi analityku za mnie? No, a to nie robi analityku za mnie albo coś takiego?
No, wie pan, my możemy panu e, zrobić jakieś szkolenie, jedno, drugie, trzecie, przy większych kwotach inwestycyjnych są darmowe, ale tutaj, ale panie Marianie, tutaj nikt nie będzie e, siedzieć i, że tak powiem, e, pana wzbogacać, tak po prostu, bo, bo pan sobie na konto swoje e, zasilił e, swoje środki.
No. Nie, ale wy nie macie takiego robota, że to za mnie robi? Kurde, no. To trochę słabo. No to powiem panu, że trochę słabo. To tak trochę inaczej myślałem, że mi tak lepiej.
Proszę?
To trochę słabo, myślałem, że mi tak lepiej zrobicie.
Panie Marianie, ja panu mówię, co możemy, pan, co możemy zrobić, tak?
No.
Jeżeli pan jest zainteresowany w handlowaniu, uczymy się, handlujemy, działamy, tak? Jeżeli pan jest zainteresowany w tym, żeby dokonać zakupu jakiegoś pakietu aktywów, zamrozić ten kapitał i po jakimś czasie e, wypłacić swoje dywidendy, nie ma problemu, bez, też taka, taka jest opcja.
Dobra, ale a wy, a wy macie takiego, a wy macie takiego, ale Jezu, pan, panu Filipie. No. Dobra, a wy macie takiego robota, co on tam za mnie by handlował, czy nie?
No, jest, jest możliwość korzystania ze sztucznej inteligencji, proszę pana, ale sam pan rozumie, że żadne oprogramowanie e, handlu automatycznego no, nie zarobi panu milionów, nawet gdyby pan zainwestował miliard.
No. A to powiem panu, że w innej firmie mi mówili co innego.
To są...
To powiem panu, że mi w firmie innej...
No to inne firmy panu coś mówili, ja nie, ja pojęcia nie mam, gdzie pan tam się rejestruje, z kim pan rozmawia, co pana, co, jakie w ogóle pana było doświadczenie.
No. Kurde, no. A myśli pan, panie, panie Flipie? No. Chociaż tamten to mógł być oszust, powiem panu.
Tak.
On dzwonił z firmy Baltic Pipa. Zna pan taką firmę, czy nie? On coś mówił o handlu w ryby i...
Baltic Pipe to jest gazociąg, o czym pan mówi?
No mówił właśnie, że jest firma Baltic Pipa.
Przecież wszyscy o tym wiedzą.
No. No ja też wiedziałem, on mówi, że to jest firma inwestycyjna i że oni w tego łososia norweskiego handlują i żebym w rybę zainwestował.
Ale to jest projekt, proszę pana, który przekroczył granicę, aby zabezpieczyć bezpieczne stałe, opłacalne dostawy gazu na rynki polski, duński, z tego co ja wiem.
No. Kurde, no. Dokładnie. Powiem panu, że pan to od razu brzmi profesjonalnie, bo powiem panu, pan to jest profesjonalny inwestor. Ja oszusta od razu wy, wy, wypoznam. I tamten to był z Ukrainy chyba.
No.
On, on mówił, że jest z Litwy, ale ja wiem, że on był z Ukrainy i och, oni mnie chcieli oszukać, ale ja się nie dałem, bo jestem cwana bestia. Dobra, to u was, no,
No ale to jest, ale to jest, panie Marian, to jest w ogóle jakaś głupota. No jak to inwestować w, w, w gazociąg, rurę?
w rybę. Nie, w rybę.
No o, no, o czym mówię?
No nie wiem, no, wie pan co, no ktoś zainwestował w ten gazociąg, więc to ktoś, wie pan, to, to nie jest takie głupie.
Proszę? Kto zainwestował? Jeszcze raz, bo pana przerywa i pan tak jakoś...
No, no nie wiem, no ktoś.
To, ja, to, to mi się wydaje, że, że, że panu trzeba troszeczkę jakiegoś kilka serwisów seteczki, bo pan jest taki zestresowany, czy co?
No a kto? No. <laughs> Nie, wie pan co, ja mam lewatywę teraz, więc ja mogę być trochę taki spięty, bo ja mam lewatywę teraz robioną.
Panie Marianie.
Bo mi taki wrzód na dupie wysko...
Panie Marianie, jeżeli pan, pan, pan mi jedną rzecz powie.
No.
Jeżeli pan, bo tak nie do końca to wyczułem.
Tak?
Jeżeli pan był, jest tam, nie wiem, boję się pan być ofiarą oszustwa, może pan powiedzieć, no i jeżeli dla pana to jest stresujący temat, to i w ogóle to nie, nie, nie tracimy swojego czasu na to.
No. Nie, panie, panie Filipie. Panie Filipie. Ale panie Filipie, ja do...
Jeżeli, no.
Panie Filipie, ja do tego podchodzę Coco Jumbo i do przodu, pełen luz. Ja się w życiu nie stresuję, tylko teraz mam lewatywę, bo mam wrzoda takiego od hemoroidów po humusie i chodzi o to, żeby, wie pan, ta, ta lewatywa ma mi tak przeczyścić trochę organizm i dlatego trochę spięty jestem, ale ja się, ja się niczego nie stresuję, dlatego mówię, że mnie okres próbny nie interesuje, bo ja wierzę waszej firmie w stu procentach.
Dobrze, tak jak mówię, wszystko, jeżeli chodzi o naszą współpracę, wszystko zależy, panie e, Marianie.
No.
Wszystko zależy od tego, e, jakie są pana oczekiwania i jakie są e, możliwości finansowe, jakie są e, możliwości, że tak powiem, czasowe, tak?
No. No to, to panie Filipie, to jeszcze raz powiem.
Pan, pan chciałby, powiedzmy, pan chciałby poszerzyć swoją wiedzę i nauczyć się mm, działać na rynku właśnie w manualnym trybie, e, handlując, tak?
No. Chyba tak. No. Tak. A mam takie pytanie, czy u was można inwestować...
Chciałby pan. Czy wie pan, że to wiąże się, od razu powiem panu, przepraszam, że przerywam, tak, żebym ja też, bo, bo, bo muszę też rozumieć kim rozmawiam.
No. Ale pan gada, no. Kurde, pan jest inwestor gadający, dobra.
Czy wie pan, panie Marianie, czy wie pan, że jakiegokolwiek inwestowanie, handlowanie na rynku wiąże się z ryzykiem?
No. No. No kurde, no wiem. No przecież, no, no jasne, że wiem. To jest tak, jakby pan się pytał, czy dzik sra w lesie. To jest oczywiste.
Elegancko, elegancko. I też pan, teraz, panie Marianie, pan nie mając jakiegokolwiek doświadczenia, chce zainwestować pół miliona,
Ale czemu pan tak mówi? Ja mam bardzo duże doświadczenie. Ale ja mam bardzo duże doświadczenie.
a no to,
Ja na samej giełdzie to, wie pan co, ja na samej giełdzie to osiemdziesiąt tysięcy straciłem w ostatnie dwa tygodnie.
no zresztą, dobra, to, to, no zresztą, dobra, to, to przepraszam, bo jeszcze szczerze mówiąc, pan mi na początku rozmowy to mówił, mówił ja już przypomniałem.
No. No właśnie, a pan taki, pan to chyba jest jednak dziabnięty tym alkoholem trochę.
E, dobra, a handlował pan wcześniej, tak?
Czy co ja?
Dobra.
No.
Pan wcześniej handlował, tak?
No, nadal handluję też. X T...
Panie Marianie, zróbmy takie, a pan, dobra, ostatnie pytanie i ja już wiem, co będziemy robić.
No. Ostatnie badanie?
Panie Marianie, pan w ogóle, pan w ogóle, pan w ogóle interesuje się kryptowalutą.
No. No trochę tak.
Ja panu przygotuję trzy plany inwestycyjne na zasadzie kontraktów długoterminowych, krótkoterminowych, jak, czyli jakby mogło wyglądać handlowanie, i przygotuję plan inwestycyjny kryptowaluty, kryptowalutowy na zasadzie inwestowania kwoty w wysokości tam, nie wiem, ile, ile określamy, ile?
O. I średnio. No. No i pan to jest, i pan to jest porządny, no pół miliona.
Pół miliona?
I pan to jest porządny inwestor, a nie jak ten Witalij z Ukrainy.
Pół miliona. Tak, wszystko to, wszystko ja panu prześlę, wszystko panu prześlę na maila.
No.
Ja rozumiem, że pan przy rejestracji yy, zostawił, tak, poprawne.
Podawałem. Ma, Marian, ma bednarz.
Tutaj jest coś takiego.
No.
Ma kropka bednarz małpa o dwa kropka p l. Zgadza się?
Zgadza się. Kurczę, no pewnie, że się zgadza.
Dobra. Panu, tak, panu takie, taka, takie podejście, taka
No. Niech, ale spokojnie, niech się pan nie stresuje, no.
moje podejście, to panu będzie odpowiadało.
No kurde, panie Filipie.
Proszę?
Panie Filipie, to jest podejście profesjonalnego makleru analityku. Pan jest jednym z najlepszych account managerów.
Trzy oferty.
No. Pan to jest taki kurde.
Panie Marianie, my jeszcze nie znamy się, my z panem rozmawiamy dosłownie dziesięć minut.
No. A ja już od razu wiem, że pan jest człowiek do rany przyłóż.
Ja panu oferuję,
Ja bym z panem moje dziecko zostawił nawet. Nie na długo, ale zostawił.
panie Marianie, no gdybyśmy się znali dłużej, to być może.
<laughs> No.
Ale ja panu, ja myślę, że możemy, reasumując właśnie, zostać przy tym, że ja panu, że ja panu zrobię trzy oferty inwestycyjne od pół miliona złotych, tak, na zasadzie, tak jak mówiłem, handlowania, przy czym, że tak jak mówię, tutaj pan będzie musiał poświęcać swój czas na zasadzie inwestowania w długoterminowe kontrakty i na zasadzie inwestowania w walutę internetową, czyli w kryptowaluty.
Co to znaczy? A co? No. A co? Dobra.
Dobra?
A ile tego czasu będę musiał poświęcać, panie Filipie?
Dobra, to w takim...
Panie Marianie, jeszcze raz, ile czasu będzie pan poświęcać w jakim przypadku?
No.
W przypadku, jeżeli pan wybierze pierwszą ofertę, czyli handlowania.
Nie, pierwszą, drugą, a trzecią. Taka średnia. Czy to jest pięć minut, czy pół godziny, czy pięć godzin?
Panie Marianie, je, tak jak mówię, wszystko panu wyślę, tak?
No.
Jeżeli chodzi o handlowanie, im więcej pan będzie chciał zarobić, no więcej, pan, więcej czasu pan będzie musiał poświęcić, tak?
Dobra. No.
Jeżeli chodzi o drugą i trzecią ofertę, to są długoterminowe kontrakty, tak? Czyli tutaj poświęcenie czasu nie jest, że tak powiem, wymagające.
Mniej. Dobrze. Kurde, pan to jest naprawdę widać, że profesjonalista taki z krwi i kości, a nie te ukraińskie oszusty wstrętne.
Dobrze. Teraz tak, panie, panie Marianie, panie Marianie, okej.
No.
Okay. My działamy w taki sposób, maila pan dostanie ode mnie, żebym miał to pan stosować tak elegancko, żeby to miało ręce i nogi, na poniedziałek powiedzmy do godziny um, osiemnastej.
Dobra, ja w poniedziałek będę na rybach.
Być może nawet wcześniej. Postaram się, postaram się, postaram się do szesnastej, żeby przed osiemnastą jeszcze do pana zadzwonić, żeby pan mi powiedział, co pana zainteresowało, czy nie zainteresowało, być może jakaś korekta.
No. Dobra. Ja będę na rybach w poniedziałek. Panie, panie Flipiu, Flipi, panie Flipiu, Flipu, Filipu.
Proszę?
Yy, jakbym w poniedziałek nie odbierał, to Flipie, no.
Filipie.
To niech pan dzwoni do mnie we wtorek, bo ja w poniedziałek będę na rybach, to mogę nie mieć zasięgu, dobra?
Okej, okej, nie ma problemu.
Ja, no, jadę tam na Ukrainę, bo tam szczupaki są duże.
No, będzie pan, mailowo pan, jeżeli, jeżeli panie, panie Marianie, jeżeli ja nie będę odbierać, w sensie pan nie będzie odbierać, tak, no to napisze pan e, mailowo do mnie wiadomość, kiedy pan będzie dostępny, okej?
No. O. No i tak powinno być, kurczę.
Super. W takim razie życzę, pan, życzę panu miłego weekendu i do usłyszenia.
No. Ty, panie Flipie, a jeszcze takie pytanko.
Jesteśmy w kontakcie.
Bo pan, panie Flipie, bo jeszcze takie pytanie mam do pana.
Tak, tak.
A pan w ogóle z jakiej firmy dzwoni? Bo ja nie wiem, czy ja to zanotowałem.
Let's change.
Jak?
I zresztą, panie Marianie, ja panu wszystko to wyślę.
No. Dobra, a takie pytanie to jest...
Tak jak mówię, to jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, panie Marianie, naprawdę teraz <laughs> muszę lecieć, jeżeli chodzi o wszystkie informacje dotyczące firmy i projektu, ja panu to wyślę, pan będzie miał możliwość sprawdzić.
No. Dobra, panie Flipie, ale szybciutko, na koniec dwa pytanka. No.
Ja od pana nic nie ukrywam, tak?
Dobra. To szybkie pytanie, czy wasza firma ma coś wspólnego?
Tak jak ja panu powiedziałem,
Ale panie Flipie, pytanie klienta. Czy wy macie coś wspólnego z Izraelem, czy nie?
tak? Nie.
Okej, a pan też nie jest Żydem, nie?
Proszę? No nie.
Pan nie jest Żydem.
Za dużo pytań o narodowości.
Okej, dobra.
Panie, panie Marianie, namiary do siebie również będą w, na mailu, do mnie w sensie.
No.
No ja nie wiem, czy my będziemy sprawa- współpracować z panem bezpośrednio, tak, tylko jeżeli chodzi o trzy, trzy oferty, tak, to będą prze, przygotowane przeze mnie.
Elegancko. Będzie, musi, wie pan co? Muszę z panem. Muszę z panem. No, super. I tak powinno być.
Dobra, do usłyszenia, miłego dnia życzę.
Dobrze, do usłyszenia. Do poniedziałku, panie Filipiu. Do widzenia.